ProsiaczekPimpek i zaginiona marchewka. Pewnego słonecznego poranka ProsiaczekPimpek obudził się pełen energii. Przeciągnął się, ziewnął i pomyślał o pysznym śniadaniu, które sobie przygotował. Wczoraj specjalnie wybrał największą, najsłodszą marchewkę z ogródka i zostawił ją na stole w kuchni, żeby zjeść ją zaraz po przebudzeniu. Z uśmiechem pobiegł do kuchni, ale marchewki nigdzie nie było. Gdzie się podziała moja marchewka? Zawołał Pimpek, rozglądając się dookoła. Sprawdził pod stołem, za doniczką z kwiatkiem, nawet w szafce, ale po marchewce nie było śladu. To musi być jakaś zagadka, powiedział do siebie i postanowił rozwikłać tajemnicę. Pierwsze ślady Pimpek wybiegł przed domek i zaczął się uważnie rozglądać. Na ziemi zobaczył kilka okruszków marchewki prowadzących w stronę lasu. Ktoś ją zabrał, pomyślał i szybko pobiegł po pomoc do swoich przyjaciół. Najpierw odwiedził króliczkę Zosię, która właśnie podlewała swoje marchewkowe grządki. Zosiu, czy widziałaś moją marchewkę? Wczoraj leżała na stole, a dziś zniknęła, zapytał Pimpek z przejęciem. Zosia zmarszczyła nos i pomyślała: Nie widziałam twojej marchewki, ale mogę ci pomóc jej szukać, powiedziała i odłożyła konewkę. Następnie odwiedzili wiewiórkę Jasia, który siedział na gałęzi i chrupał orzeszki. Jasiu, nie widziałeś przypadkiem dużej, pysznej marchewki? Zapytał Pimpek. Jasio potrząsnął głową. Nie widziałem, ale może ktoś ją zabrał. Możemy poszukać śladów, zaproponował. Do grupy poszukiwawczej dołączył także jeżyk Kuba, który akurat szedł leśną ścieżką. Wspólnie ruszyli tropem okruszków. Wskazówka w lesie ślady prowadziły coraz głębiej w las. Po drodze przyjaciele znaleźli jeszcze kilka kawałków marchewkowych liści. Na pewno jesteśmy na dobrym tropie, powiedział Jasio. W końcu dotarli do małej polany, gdzie stał stosik gałązek i liści. Nagle z krzaków dobiegł cichy chichot. Ktoś tam jest, szepnął Kuba. Pimpek ostrożnie odchylił gałązki i zobaczył małe myszki. Było ich 5, a pośrodku leżała jego marchewka, którą radośnie skubały. Rozwiązanie zagadki. Ojej, to moja marchewka, powiedział Pimpek, podchodząc bliżej. Myszki spojrzały na niego nieco przestraszone. Och, przepraszamy, byliśmy bardzo głodne i znaleźliśmy ją na stole. Myślałyśmy, że nikt jej nie potrzebuje, powiedziała najstarsza myszka. Pimpek spojrzał na przyjaciół i pomyślał. Mógłby się zezłościć, ale przecież myszki nie zrobiły tego ze złych zamiarów. Wiecie co? Może zjemy ją razem? Zaproponował z uśmiechem. Myszki aż podskoczyły z radości, a przyjaciele Pimpka również się ucieszyli. Razem podzielili marchewkę na równe części i zjedli ją, śmiejąc się i opowiadając historię.
Szczęśliwe zakończenie gwiazdka. Po wspólnym śniadaniu myszki podziękowały Pimpkowi za jego dobroć. Jeśli kiedyś będziesz czegoś potrzebować, my też ci pomożemy, obiecała najstarsza myszka. Pimpek i jego przyjaciele wrócili do domu, czując, że zrobili coś dobrego. To była wspaniała przygoda, powiedziała Zosia. I lekcja, że warto się dzielić, dodał Pimpek. Gdy zapadł wieczór, zmęczeni, ale szczęśliwi, wszyscy położyli się w swoich domkach i szybko zasnęli, śniąc o kolejnych wspaniałych przygodach, które czekają ich następnego dnia. Koniec!